Witaj w najnowszym odcinku podcastu Wysokie Wibracje, w którym myślę bardzo ciekawy temat. Do tej pory się jeszcze nie pojawił, a inspiracją do tego odcinka jest w sumie wpis, który dostałyśmy na naszej grupie zamkniętej różnych naszych kursów. I w sumie to nie jest pierwsza osoba, która zadaje takie pytania, ale dobra, od początku. O czym dzisiaj? Przede wszystkim o tym, czego nie zapewni Ci rozwój duchowy. Tobie i mi.
Każdemu z nas. I tak, to jest prawda, że nie po raz pierwszy do nas przyszło takie zapytanie, a raczej taka konkluzja i taki, można powiedzieć, smutek nad własnym rozwojem, taka pretensja w sumie do siebie samej czy samego, że jak to ja inwestuję tyle czasu przecież już w ten rozwój i robię to i tamto, a jednak nie mam tego i tego.
Nie mam...
Albo nie jest tak i tak.
Dokładnie. Więc dzisiaj będzie przed nami wszystkimi lista tych rzeczy, których nie zapewni nam rozwój duchowy. Ale może zacznijmy od tego, że paliwem napędowym różnych naszych celów jest intencja. Powiem nawet więcej. Intencja jest paliwem napędowym naszej energii życiowej. I jeśli zadam Ci pytanie, dlaczego się rozwijasz, to co mi odpowiesz? Jeśli masz ochotę, to możesz nawet wpisać w komentarzu pod tym odcinkiem. Dlaczego się rozwijasz?
Najważniejsze jest to, co sobie odpowiesz, tak szczerze, bo ta odpowiedź, która ci się wyświetli pierwsza, zanim nasze ego naprawdę jest cwane i nawet jeżeli chodzi o rozwój, to my sami siebie często oszukujemy, na samym początku przynajmniej, dlaczego my się rozwijamy. I tu może się pojawić wiele takich fascynujących powodów, jak no bo chcę pomóc ludzkości, albo chociażby moim bliskim, tak? Albo chcę polepszyć swoją sytuację finansową, to się bardzo często powtarza. Chcę pomóc komuś bliskiemu, żeby wyzdrowiał i tak dalej, i tak dalej. Tak to mogą być całkiem pozytywne powody dla umysłu.
Dlaczego ty się zaczęłaś rozwijać?
Na samym początku, kiedy jeszcze to nie był rozwój duchowy, tylko bardziej taki osobisty, zaczęłam się rozwijać, dlatego że chciałam polepszyć swoją sytuację materialną. I to był taki zaczątek tego rozwoju. I oczywiście, kiedy sięgnęłam po pierwsze książki, zaczęłam jeździć na pierwsze szkolenia, no to myślałam, że ktoś mi da taką pigułkę, idealne rozwiązanie moich wszystkich wyzwań. Ja to zastosuję, no i ciach, tak? Raz na zawsze wszystko będzie rozwiązane, ułożone i już nigdy nie będę musiała do tego wracać. I to jest, myślę, pierwsze takie błędne przekonanie w ogóle, czy to chodzi o rozwój osobisty, czy duchowy, że coś możemy załatwić raz na zawsze. My bardzo często powtarzamy właśnie w naszych różnych kursach, czy też w naszej grupie zamkniętej do kursów, że Skoro tu jesteśmy, skoro ja tu jestem, ty tu jesteś, to znaczy, że proces poznawczy i poszerzania świadomości trwa. No więc ten rozwój trwa. On się kończy dopiero, kiedy jakby odchodzimy tu fizycznie z tego wymiaru. Więc dlatego zaczęłam się rozwijać. Oczywiście potem po drodze różne wydarzenia w moim życiu, także te cięższe wydarzenia w moim życiu zwłaszcza, pokazały mi właściwy kierunek i pokazały mi ten kierunek do wewnątrz. I dopiero od pewnego momentu moim jakby takim powodem dalszego rozwoju jest to, żeby cały czas poznawać siebie. Żeby cały czas odkrywać, kim ja tak naprawdę jestem. A ty dlaczego zaczęłaś się rozwijać?
Miałam nadzieję, że zadasz mi to pytanie. Ja jak zaczęłam sięgać pamięcią wstecz, to powiem Ci szczerze, że jeszcze w ogóle wtedy nie miałam pojęcia o intencjach. Oczywiście jakby to było jeszcze dla mnie odległy temat, ale zaczęłam się rozwijać trochę tak nieświadomie, nazwijmy to, po prostu w zakresie tego rozwoju osobistego, dlatego, że chciałam nauczyć się więcej nowych rzeczy, bo byłam w pracy przez 7 lat, w jednej pracy, przechodząc ze stanowiska na stanowisko, z coraz niższego do coraz wyższego i doszłam do takiego momentu, w którym wiedziałam, że już wyżej w tej firmie nie pójdę i potrzebowałam czegoś innego. I zadałam sobie pytanie, ale tak już będzie zawsze? I takie przerażenie w moim sercu i w moim żołądku się wtedy pojawiło i pamiętam, że to był właśnie moment, w którym zaczęłam szukać różnych możliwości i w sumie właśnie tak trafiłam na szkolenie Boba Proctora, na którym się poznałyśmy i zrozumiałam, że wow, to ja mam większy potencjał, my wszyscy mamy większy potencjał niż nam mówią, że mamy. I w sumie to był taki początek. Nie było tam, wiesz, jakiegoś konkretnego celu, ale może dzięki temu też jakoś tak mnie życie pokierowało, że teraz jestem w tym, w czym jestem. Ale oczywiście, że pojawił się ten cel z głowy, natomiast później. Czyli właśnie już na etapie tego rozwoju, kiedy zobaczyłam, że inni mają takie cele pod tytułem chcę mieć więcej pieniędzy, tak, chcę sobie zapewnić dobra różne materialne, to mówię sobie, dobra, to czemu ja też nie mam tego chcieć, tak?
<laughs> Nie miałabym.
Więc gdzieś tam za tym podążyłam, no ale życie też mi szybko pokazało, że tego rozwój duchowy mi nie zapewni.
I wcale, znaczy może, ale nie musi, tak? To też będziemy o tym dzisiaj więcej mówić.
No o tym będziemy właśnie mówić.
I to jest niesamowite, że jeszcze zanim przejdziemy do tego, czego nie zapewnia rozwój duchowy, to że kiedy my w ogóle puszczamy oczekiwania wobec czegokolwiek, czy to jest rozwój, czy to są ludzie, czy wydarzenia, no to wtedy dopiero zaczyna dziać się ta magia. No więc dobrze, przejdźmy sobie takim wolnym krokiem do tego, czego nie zapewni nam rozwój, jakby do czego nie jest ten rozwój tak naprawdę.
No więc jeśli marzy Ci się, że będziesz mieć życie wolne od cierpienia albo w ogóle zawsze pozytywne, to możesz mieć pewność, że tego właśnie ten rozwój Ci nie zapewni.
I teraz możesz być zdziwiona czy zdziwiony, zwłaszcza jeśli obserwujesz sobie ten rozwój duchowy na świecie i jest wiele osób, która pokazuje tylko tę jedną stronę rozwoju, tak? Czyli jakby nie pokazuje na przykład takiej depresji duchowej, nie pokazuje tych mrocznych dni, kiedy zmaga się ze swoim umysłem i ego i odkrywa różne cienie i je integruje, tylko bardzo wiele osób pokazuje tę radość i to jest super, tak? Pokazywanie radości, ale pokazywanie pełni siebie i pełni rozwoju daje dopiero ten cały obraz tego, kim my w ogóle jesteśmy, czym my jesteśmy i co ten rozwój w nas powoduje.
Ale jeśli wrócimy sobie też do pierwotnych intencji, tak? Dlaczego podejmujemy się, my wszyscy, każdy z nas, rozwoju, no to jeśli naszą intencją jest właśnie unikanie cierpienia, no to dostaniemy po drodze lekcję pod tytułem Życie składa się z czarnego i białego. Czarne i białe istnieją ze sobą w nierozerwalnej całości. Nie istnieją obok siebie i niezależnie od siebie. Jedno i drugie się przenika i dopiero w momencie, kiedy będziemy w stanie przyjąć tę całość, to dopiero wtedy będziemy czuli ten większy spokój. O tym, co zapewni nam rozwój duchowy, powiemy w kolejnym odcinku, więc tu nie będziemy się za bardzo, wiesz, też przenosić w tamtym kierunku.
Tak, tak. Także jeśli chodzi o to cierpienie, czy też właśnie bycie zawsze pozytywnym, no to nie. Tutaj w tę stronę nie idziemy i byłoby to kłamstwem, gdybyśmy my tobie powiedziały, że rozwój duchowy zapewni ci tylko szczęście i wyłącznie szczęście, bo nie z tego składają się lekcje. Kolejną rzeczą, której rozwój duchowy nie zapewni, <laughs> no to jest bogactwo materialne, choć wiele osób w rozwój wchodzi, podobnie jak ja na samym początku, właśnie dlatego, że chce sobie poprawić tą sytuację materialną, czy też w ogóle ogólnie sytuację finansową.
Więc jeśli to jest Twoją intencją, to myślę, że warto w ogóle od początku przyjrzeć się temu, jakie decyzje podejmujesz na podstawie tej intencji. Ona nie musi być wcale na początku uświadomiona, ale gdzieś tam podświadomie możemy mieć, wiesz, takie dążenia na zasadzie dobra, jak innym to wychodzi, nie? Bo ich obserwujemy i idzie im świetnie, bo wyskakują mi z lodówki, to ja teraz też się zajmę tym rozwojem duchowym na przykład. Najpierw się nim będę interesować, a potem kto wie, co z tego jeszcze wyjdzie. Więc no nie, to tak nie działa.
W ogóle ta energia pieniądza to jest tak szeroki temat, że mamy o tym aż dwa procesy rozwojowe właśnie. I jeśli zależy Ci na tym, żeby to bogactwo materialne sobie zapewnić przez rozwój, to przede wszystkim musisz zacząć od tego, jak traktujesz siebie w codzienności, jaką masz relację ze sobą i jak traktujesz innych w kontekście chociażby tej waszej wymiany pomiędzy sobą finansów. To jest ciekawy temat.
<laughs> Tak, to też jest ciekawy temat i mogłybyśmy bardzo długo, ale przejdziemy do kolejnej rzeczy, której nie zapewni rozwój. No i jest to też taki bardzo, można powiedzieć, delikatny temat, dlatego że chodzi o choroby, czyli rozwój nie zapewni tego, że będziemy wolni od chorób, przestaniemy chorować.
Powiem więcej. Nie zapewni nam również możliwości wyzdrowienia. Dlaczego? Dlatego, że okej, my możemy poszerzać swoją świadomość na temat tego, jak powstaje choroba, tak? Mamy przecież całą dziedzinę totalnej biologii na ten temat. Natomiast to wszystko zawsze zależy od każdego z nas z osobna. Na ile pozwolimy sobie przyjąć lekcje płynące z tego doświadczenia. Więc to jest jakby jedna rzecz. Natomiast nie mamy tej gwarancji, tak? Tutaj o to przede wszystkim chodzi, że my nie dostajemy gwarancji z podpisem od wszechświata pod tytułem jak zaczniesz się rozwijać, jak wejdziesz w ten rozwój, wyjedziesz na Bali, na jakiś retreat, na którym będą, wiesz, szamani, którzy będą cię uzdrawiać, nadal nie masz tej gwarancji, że ta choroba na przykład, jeśli ciebie dotyka, to odejdzie. Ja to wiem z własnego doświadczenia. Przez ostatnie 2 lata byłam w procesie zdrowienia i wymagało to ode mnie naprawdę dużo cierpliwości, naprawdę głębokiego wnikania w siebie i w różne swoje emocje i bycia z tymi emocjami. I oczywiście, że pojawiało się taki wyrzut właśnie do wszechświata pod tytułem, ale jak to mi? Ja powinnam się przecież z łatwością uzdrowić, tydzień i po sprawie, a tutaj mamy 1,5 roku, tak? I to nadal jest. Dlaczego? No tak, i to też było kwestią do przyjęcia, że ten rozwój, którego się podejmuję, nie zapewni mi tego.
Ja myślę, że jakby drugą stroną monety, kiedy zajmiemy się w następnym odcinku podcastu, kiedy <laughs> będziemy mówić, co nam jednak zapewni rozwój, bo na razie możesz słuchać i mówić, no jak to tak?
Jak one mogą o tym mówić?
Jak one mogą o tym w ogóle mówić, tak?
Dziewczyny z wysokich wibracji.
No oczywiście rozwijając się poszerzamy świadomość, więc różne inne możliwości się pojawiają. Natomiast chodzi o to, żeby dopuścić do siebie właśnie to wszystko, o czym my dzisiaj mówimy, żeby to uznać i przyjąć, że to nie jest gwarant, tak? I że my nie rozwijamy się po coś czy dla czegoś, tylko pomimo wszystko się rozwijamy. I to, myślę, warto pamiętać. No dobrze, to co?
Czego jeszcze nam nie zapewni rozwój duchowy?
Tak.
Na pewno nie zapewni nam odporności na niekoniecznie dobre, powiedziałabym nawet czasami złe i dotykające większą zbiorowość decyzji innych osób, na przykład polityków.
Na przykład polityków lub jeszcze wyżej, można powiedzieć, tak? Oczywiście my możemy od strony duchowej wiele rzeczy zniwelować, można powiedzieć, natomiast są pewne decyzje takie, które mają wpływ na nasz kraj, tak? Mają wpływ na planetę, mają wpływ na jakiś kontynent czy strefę.
Czy w ogóle na nas energetycznie, tak? Czyli jakby tej odporności sobie nie zapewnisz. Tak samo myślę, że warto od razu dodać, że kolejna rzecz, której sobie nie zapewnimy, to jest też odporność na ocenę innych. No nie zapewnisz sobie tego, że to cię nie będzie w jakiś sposób być może w przyszłości dotykało. Owszem, możesz gdzieś tam zacząć kontrolować swoje reakcje, swoje myśli, swoje emocje, pracować z nimi, ale nie masz tej gwarancji. Znów, tak? Czyli nie wiesz, co w przyszłości jeszcze dotknie ten guzik i spowoduje, że ten guzik jednak zadziała.
No tak. Co jeszcze? Co jeszcze? Bo tutaj mamy, słuchajcie, naprawdę tak dużo rzeczy do nas przyszło. Ten rozwój nie zapewni nam też zrozumienia natury wszechrzeczy. Dlatego, że, <laughs> no właśnie, dlatego, że jeżeli my chcemy coś pojąć, i to jest też taka częsta rzecz pojawiająca się, kiedy ludzie wchodzą w różne nasze kursy, to my bardzo dobrze widzimy, my tego nigdy nie oceniamy, bo każdy jest w tym miejscu, w którym ma być. Natomiast widzimy, że okej, ta osoba jest teraz jakby na etapie patrzenia na wszystko poprzez umysł i chce zrozumieć. A właśnie rozwój duchowy wcale nie zapewni nam zrozumienia wszystkiego, że nam się tu te klocki umysłowo poskładają, logicznie wszystko i tak dalej. Czasami tak jest, owszem, znajdujemy sobie różne potwierdzenia naukowe i tak dalej. Natomiast w rozwoju nie chodzi o zrozumienie wszechrzeczy.
Myślę, że w ogóle to jest też taki ciekawy temat, dlatego że przecież tych konceptów na temat tego, ile istnieje wymiarów chociażby, tak, i w którym wymiarze teraz jesteśmy, jest tak dużo i nadal to też pokazuje, że cały czas próbujemy umysłem zaszufladkować sobie to wszystko, żeby nam się zgadzało w tych katalogach. Ale tak jak Sylwia mówi, wszystko to polega tylko i wyłącznie na czuciu i pozwoleniu sobie być.
Czego jeszcze nam nie zapewni rozwój duchowy?
Nie zapewni nam także tego, że nie będziemy odczuwać straty, żalu czy żałoby. Są to takie uczucia, emocje, procesy także, które czasami, a czasami częściej potrzebujemy przechodzić, żeby uczyć się o sobie jeszcze więcej.
Emocje.
Więc
Dokładnie. Myślę, że to jest powiązane też z tym pierwszym punktem, czyli nie zapewnimy sobie życia wolnego od cierpienia, dlatego że to jest nam właśnie potrzebne do wzrastania. Nie tylko jako jednostka, ale też jako zbiorowa świadomość. Żebyśmy umieli też doceniać to, co mamy. To, czego doświadczamy z kimś, czy to, czego doświadczamy sami ze sobą.
przynajmniej na ten moment, tak? Właśnie tego potrzebujemy i jakby bez tego czarnego nie dostrzegamy często białego, tak? To jest tak, że często coś prawie tracimy, żeby zobaczyć, że to mieliśmy i docenić to. Taki jest człowiek, na razie przynajmniej, w tym wymiarze. <laughs>
Nie zapewnimy sobie też zawsze słusznych decyzji i działań. Więc okej, możemy zmądrzeć, możemy inaczej podchodzić do różnych rzeczy z poziomu większej akceptacji, takiego poczucia spokoju, zgody na coś, ale nie zapewnimy sobie podejmowania zawsze dobrych decyzji. Okej, możemy słyszeć swoją intuicję, ale czy zadziałamy zgodnie z jej przekazami?
No właśnie, to jest pytanie. I to jest niesamowite, bo tak jak sobie rozmawiamy często w źródle na naszych Zoomach co miesiąc, no to mamy tam osoby i takie, które zaczynają, ale też takie, które rozwijają się pół życia, kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat. I nieważne jaka to jest osoba, każda co jakiś czas mówi, kurde, no i po prostu znów jest ten schemat, nie? Jakiś tam, który dobra, wyszedł może na trochę innej głębokości, z inną świadomością, szybciej to ogarnęłam czy ogarnąłem i zauważyłem, ale jednak jakaś tam decyzja nie była, to też tak słuszna, tak? No, każda coś nam daje, natomiast chodzi o to, że my byśmy tak chcieli już podejmować stuprocentowo właśnie te decyzje płynące z serca i duszy. No ale tak, rozwój duchowy nie zapewnia nam tego, że tak będzie i tak, że na przykład tak się wydarzy po trzecim roku rozwoju, kiedy <laughs> wejdziemy na taki i taki poziom.
Czego jeszcze nam nie zapewni? Nie zapewni nam wewnętrznego albo tak zwanego świętego spokoju. No i teraz dlaczego? Przecież my byśmy tego właśnie potrzebowali, tak? Żeby być bardziej spokojnymi, ugruntowanymi. No ale weź pod uwagę, że my jako zbiorowa świadomość jesteśmy przecież programowani cały czas na strach i lęk.
I naszym zadaniem na początku, kiedy mamy tego strachu i lęku w sobie dużo, jest nauczyć się przede wszystkim z nim żyć i iść z nim pod rękę. Weź też pod uwagę, że w tym naszym systemie nerwowym jest tyle naleciałości i tam jest tyle programów, że zanim my to wszystko przeprogramujemy, to minie, myślę, że jeszcze trochę czasu.
Jest taki dowcip, że jak ja mam być spokojna, skoro wszystkie komórki w moim mózgu są nerwowe?
<laughs>
<laughs> Coś w tym jest, <laughs> ale nawiązując do tego właśnie, to wiele osób mówi, ja już chcę mieć ten święty spokój, chcę już mieć ten święty spokój, tak?
Albo tylko świętego spokoju mi potrzeba.
Jakby tylko świętego spokoju mi potrzeba i jakby do tego dążą. I okej, tak, kiedy pojedziesz sobie już na wspomniane Bali, na którym też byłyśmy, jest świetnie, ale po 3 tygodniach na przykład nam by było tam już nudno, tak? Bo nie ma bodźców po prostu takich jakichś, które <laughs> motywują do różnych rzeczy nas osobiście. Można wyjechać, nie wiem, do klasztoru, tak? Można być samemu ze sobą, czy samą ze sobą przez większość roku na przykład. I okej, wtedy jest bardzo łatwo być spokojnym. Bardzo. Tylko czy my tu przyszliśmy po to, żeby być w jakimś odosobnieniu, żeby być samymi ze sobą? No nie, przyszliśmy tutaj właśnie po tę naukę obcowania z innymi i ćwiczenia tej umiejętności bycia w tym spokoju właśnie w różnych sytuacjach. Bo łatwo jest być spokojnym w lesie, trochę trudniej jest być spokojnym w zatłoczonym autobusie, gdzie płacze, nie wiem, piątka dzieci na przykład, tak?
No to czego jeszcze nam nie zapewni rozwój duchowy? Na pewno nie zapewni nam wiecznie trwających i idealnych relacji. Możemy się rozwijać razem, możemy iść tą ścieżką, wspierając się wzajemnie, podsyłając sobie różne książki czy szkolenia. Aczkolwiek to nie zapewni nam tego, że coś się na przykład po drodze zepsuje. Albo stwierdzimy, że już sobie posłużyliśmy i że możemy z tym wszystkim, co stworzyliśmy razem, się rozejść i podzielić to dalej.
I pomnożyć nawet także, tak, podzielić, żeby się pomnożyło.
Podzielić, żeby się pomnożyło.
Ale tak, i znowu, tak, tu potrzebna jest akceptacja tego, bo tylko akceptacja pozwoli na to, żeby dostrzec tą inną perspektywę relacji właśnie, które możemy tworzyć. No dobrze, czego jeszcze nam nie zapewni <laughs> nasz rozwój? Nie zapewni nam też spełnienia wszystkich marzeń. Czyli jeśli wchodzimy z taką intencją czy celem, że okej, to teraz ja się nauczę medytować, właśnie tego świętego spokoju i wszystkich technik w ogóle duchowych się nauczę, przyciągania i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby spełnić XYZ, Nie.
Dużo marzeń można spełnić, owszem, ale może się też po drodze okazać, że niektóre z marzeń, które miałaś, miałeś na mapie swojej, wyklejonej pięknie, pochodziły z ego, a nie z przestrzeni serca. I może niektóre marzenia po drodze odpadną właśnie dlatego, że po prostu nie były twoje. Więc to też jest jeden z takich powodów, dlaczego tego sobie nie możemy zagwarantować. Nie zagwarantujemy sobie też ochrony przed klęskami żywiołowymi, co ja z tymi klęskami już drugi raz o nich mówię w podcaście, ale nie zapewnimy sobie tego.
Ja nie wiem. No, <laughs> to prawda.
Przejdźmy dalej. <laughs> Czego jeszcze? Tego, czy zawsze będziesz w stanie kontrolować swoje myśli i emocje. Myślę, że też sobie tego nie zapewnimy. Że zawsze będziemy w stanie się skontrolować. No przecież te automatyzmy, które właśnie mamy tutaj zakotwiczone w naszym ciele, w naszym układzie nerwowym, nie zawsze są do opanowania.
A to też jest powiązane z taką kolejną rzeczą, że nie zapewnimy sobie wolności od osądów innych ludzi, naszych osądów innych ludzi, ale też tego, że inni ludzie nas będą osądzać.
A to mówiłyśmy nawet w innym wcześniej. Tak, no nie zapewnimy sobie tego, że ktoś stwierdzi o nas, że jesteśmy jednak niefajni i nie chce z nami spędzać czasu. Ale tutaj się kłania zasada lustra, więc to znajdziesz w innych naszych odcinkach. To co? Mamy chyba to.
Tak, no myślę, że na dzisiaj starczy. Znaczy, na pewno mogłybyśmy jeszcze mówić o paru innych rzeczach, ale myślę, że dałyśmy Tobie tam po drugiej stronie takie szersze spektrum tego, do czego nie jest po prostu rozwój duchowy.
Myślę, że tym odcinkiem też chcemy nakłonić Cię do tego, żebyś zastanowiła się i zastanowił się, tak właśnie będąc w przestrzeni serca, do czego mi ten rozwój? Co ja z niego chcę mieć? Co ja z niego mogę mieć? Co mi daje do tej pory rzeczywiście? I czy ta intencja, która stoi obecnie za powodem, dla którego się rozwijasz, może być pochodząca z jeszcze większego światła. Rozumiesz? Bo mamy intencje, które pochodzą właśnie ze światła, mamy też te, które pochodzą z cienia, czyli mamy te, które mają służyć ego, a mamy te, które mają służyć większemu dobru.
No i dobra informacja jest taka, że intencje zawsze można zmienić. Zawsze. Więc nawet jeżeli jest tak, że odkryjesz dla siebie i przed sobą, że okej, tak jak ja powiedziałam na początku tego podcastu, że ja w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że miałam tę intencję z ego i też to mi pokazało, dlaczego pewne rzeczy jeszcze się powtarzały i wydarzały w moim życiu. I zmieniłam tę intencję.
I zmieniłam ją jeszcze raz <laughs> potem na jakby płynącą z jeszcze większej takiej świadomości połączenia ze swoim sercem. Więc też to możesz zrobić.
Z drugiej strony też nie stresuj się, jeśli masz tak, że twoją intencją na teraz jest właśnie na przykład zapewnienie sobie różnych dóbr materialnych i poprawienie ogólnie swojej sytuacji finansowej. Wiesz, każdy z nas ma tę swoją ścieżkę do docierania jeszcze głębiej tej swojej duchowej natury i osadzania się w tym swoim takim właśnie świetlistym dlaczego. I myślę, że z każdą głębokością odnajdujemy je jeszcze wyraźniej i ono się w nas jeszcze wyraźniej ugruntowuje też. Ja tak sobie patrzę na tę swoją intencję, która gdzieś tam też po drodze się pojawiła właśnie w takim zakresie, że okej, dobra, jak inni mogą, to ja też mogę poprawić swoją sytuację finansową i dookoła tego życia. Natomiast no też to się zmieniło właśnie w momencie, w którym pojawiły się trudniejsze doświadczenia. One były tym katalizatorem do tego, żeby zajrzeć głębiej w siebie. Więc ja Ci szczerze życzę, żeby po drodze nie musiały się walić całe ściany na Twoją głowę.
Ściany.
Niech spadnie jedna cegiełka i niech ona będzie obok Ciebie i niech będzie tym takim ostrzeżeniem na zasadzie okej, może pora już teraz przyjrzeć się swoim emocjom, tym, w co wierzę na teraz, w różnych sferach swojego życia i to niech będzie to tym właśnie katalizatorem dla Ciebie do głębokiej zmiany
A wskazując właśnie na intencje, emocje, twoje decyzje, też wskazujemy Ci na to, że nie miej pretensji do rozwoju osobistego i do tego, że weszła i duchowego, i do tego, że rozpoczęłaś czy rozpocząłeś tę ścieżkę, a tutaj nagle tyle jeszcze różnych rzeczy się dzieje i wysypuje po drodze, bo wskazujemy Ci, mam nadzieję, na tę odpowiedzialność, która leży po Twojej stronie.
i duchowego. I wysypuje po drodze.
Ponieważ odpowiedzialność zawsze jest Twoja. Ona nie leży w rozwoju, tylko w Tobie.
Dokładnie, dokładnie tak. No to co, w kolejnym odcinku będziemy mówiły o tym, co nam zapewni rozwój duchowy. Dziękujemy Ci za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu. Cześć!
Cześć.